Witam serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony i witam Cię na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj poruszymy sobie temat mm, konkretny, jeżeli chodzi o to, które moim zdaniem, i to w sumie w moim przypadku, ale nie tylko w moim, ale i na rynku, tym airdropowym rynku, które właśnie z projektów mm, dadzą mm, no, jednego z największych, jak nie największego, nadchodzącego airdropa na rynku. I może też nawet historycznie. I, napra- i, to, i, to, I to nie będzie dla nikogo wielkim zaskoczeniem to, co powiem o tych dwóch projektach, tak? No bo tak jak już widzicie na ekranie, pierwszym z nich jest oczywiście Base. Tak? I tutaj obstawiam, że Base będzie jednym z największych airdropów na rynku. Ok? Um, czy dorówna Arbitrum i innym? Moim zdaniem jest to bardzo oczywiście prawdopodobne. Jak będzie, to się okaże. Oczywiście nie ma stuprocentowej szansy na to, że ten airdrop będzie na sto procent, ale moim zdaniem e, będzie um, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Bardzo podoba mi się to, co Base robi tutaj w ogóle na swoim profilu, nie? Um, z tego względu, że oni tu często dają fajne aktualizacje. Ja bym chciał Wam pokazać taki projekt tutaj, tutaj ostatnio, który oni dodali. Oni naprawdę dają bardzo dużo projektów. Jest dużo strasznie projektów na Base'ie. Jest tutaj co robić. Tutaj naprawdę można, naprawdę tutaj można codziennie robić ogrom, ale to ogrom rzeczy. Naprawdę. Bo oni mają tyle aplikacji, tyle wszystkiego, że, że no to jest po prostu kosmos, nie? Więc e, jak sobie przejdziecie, prześledzicie sobie ich e, sprawy, jak sobie prześledzicie ich e, no, Twittera, to tutaj naprawdę jest tego e, bardzo dużo. Czasem dają pełną listę projektów, które nadeszły, nadchodzą. E, niektóre projekty oni sami e, publikują, e, tak więc naprawdę, naprawdę myślę, że warto, warto ich śledzić. E, ja osobiście też teraz wziąłem się bardziej za to, że o tutaj macie na przykład, co się stało w ostatnim tygodniu i tak dalej, i tak dalej. Nowe projekty, nowe aplikacje, launche. Mówię, jest tego ogrom. I ostatnią z takich aplikacji, z takich projektów, która dołożyła tutaj Base'a właśnie do swojego projektu, ten ekosystem Base, jest to print kropka money. Ok? To jest bardzo prosta mm, stronka, gdzie generalnie no co robimy? No robimy, launchujemy, stwarzamy swojego tokena. No, łączymy się na przykład tutaj portfelem, bardzo prosta sprawa, po prawej stronie będziecie mieć Connect Wallet, ja link zostawię w opisie. I tutaj na przykład Launch Token. Myślę, że warto odpalać tokeny właśnie na Base'ie.
Robimy sobie na przykład launch token, wpisujemy sobie tutaj um, nick. Ja już chyba robiłem Fortuno, sobie tutaj swój nick, Fortuno sobie robiłem, więc sobie damy na przykład Varrax, mój drugi coin, niech tak będzie, Varrax F V R X, ok. Um, tak więc dajecie token name, token symbol, description, um, czyli jakiś opis e, waszego tutaj um, projektu. Ja sobie tam wpiszę cokolwiek. Varrax is a historical creature from historical historical creature from um, world World of Warcraft. Huh. <laughs> No, okej, can be like that. Może być tak dalej. Creature, oh sorry, nie to napisałem. Tak więc dajcie sobie jakikolwiek opis, możecie po polsku, po angielsku, cokolwiek chcecie. E, tutaj mamy teraz, mm, można wybrać na przykład, że chcecie to na Arbitrum zrobić, na Solanie, na Base'ie. No ja sobie wybiorę jedynie Base'a na ten moment. Aha, też musicie sobie tutaj dodać zdjęcie, czyli sobie klikacie tutaj w to okienko na górze. Jak nie macie jakiegoś zdjęcia, to sobie może, możecie po prostu sobie pobrać um, tam z Google jakieś tam zdjęcie. Ja sobie pobrałem o jakąś tam postać z um, gry World of Warcraft. No i po prostu tutaj generalnie nie zmieniacie już nic. Tutaj dev buy, czyli że dev kupuje, tutaj nic sobie nie, nie dodajecie, bo to jest dużo większy koszt, tu jest po prostu zero, dev nie, nie, kupu, nie kupował nic. Um, your wallet active chain, tutaj wybieracie swój portfel, tu jest, tu już od razu macie, że Base, jak wybierzecie Base'a, to od razu macie Base, możecie też wybrać inny i dajecie sobie print. Jak sobie dajecie print, no to automatycznie musicie potwierdzić to oczywiście na waszym portfelu, prawda? Sprawdzacie sobie transakcję, print, network fee czterdzieści cztery centy, tak więc no zawsze jest jakaś prowizja oczywiście od po prostu danej transakcji, czy stworzenia tokena, czy, czy też um, kontraktu i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu normalna sprawa. No i tak naprawdę mam tego swojego tokena stworzonego. No i na przykład, jeżeli ktoś chce mieć jakąś jeszcze dodatkową transakcję, no to sobie można na przykład tam kupić tego swojego tokena tam za, za jakieś tam drobne kwoty. Um, no nie wiem, za, za pół dolara kupię na przykład sobie tego tokena. Um, tutaj jeszcze tam sto dziewiętnaście tysięcy sztuk. Um, Z taką, z taką myślą, że e, po prostu to gdzieś tam, o, sześćdziesiąt dziewięć centów, że tego już nigdy gdzieś tam nie sprzedam, nie, nie wyzeruję, a jak sprzedam, to tam za, za mniejszą kwotę prawdopodobnie. No. Tak więc mam stworzonego, kupiłem sobie tam jakąś część jego, um, bardzo, bardzo małą, nie, ale to tam większego znaczenia nie ma. I tutaj mamy na przykład jeszcze portfolio. Możecie sobie kliknąć na górze portfolio, jak sobie już stworzycie. I tutaj sobie możemy zobaczyć, o, patrzcie.
No, mam Varax, to jest mój teraz coin, który stworzyłem, a wcześniej stworzyłem, dwa dni temu tak naprawdę stworzyłem ko-, em, coina Fortuno. E, I tutaj tak naprawdę, mm, no, nic się, można powiedzieć, nie działo. Jedna transakcja, którą ja wykonałem, mm, e, mam go siedemdziesiąt siedem tysięcy. Mm, możemy sobie, no nawet więcej. Jakbym go chciał sprzedać, to mogę go sprzedać za trzy dolary. Tak tu chyba pokazuję. Dajmy sobie go, e, sto tysięcy sztuk, czyli to jest sześćdziesiąt centów około. Zobaczymy, czy, czy, czy to pójdzie za sześćdziesiąt, za tam, za ileś tam centów. I to jest oczywiście jako też jakaś tam kolejna, e, transakcja, czyli swojego tokena sprzedaję. No, tak generalnie chodzi o stworzenie tokena, nie? Tutaj jakby dodatkowo idzie za tym, em, za, idą za tym jakieś tam dodatkowe transakcje, które sobie po prostu można wykonać. Um, no i dzięki temu macie dodatkowe po prostu, em, aktywności na sieci, prawda? A jakby ktoś się jeszcze raz zapytał tam gdzieś, gdzie można stworzyć kontrakt, jeszcze raz, jest do tego kilka stronek, to na przykład teraz tak na szybko Wam mogę powie-, polecić, e, stronkę mintair kropka x y z, contracts min, mintair kropka x y z, którą dam w opisie. Tutaj tak samo w bardzo prosty sposób, Connect Wallet, łączycie się portfelem metamaskowym czy innym, zależy jaki tam macie. E, klikacie sobie Base. Jeżeli chcecie, chcecie, chcecie to stworzyć na Base, tutaj macie timer, tutaj macie token, tu macie N F T, tu możecie sobie stworzyć tak naprawdę kilka rzeczy naraz. A simple contract with timer increment functions. Ok, tak więc tutaj sobie takiego timerka, e, kontrakcik stworzymy. Jest to transakcja, która kosztuje no, dziesięć centów, tak więc tak naprawdę całe nic i macie kontrakt, e, stworzony. Są tam jeszcze inne stronki do tych kontraktów. Nie, tego generalnie jest bardzo dużo, tak więc tutaj, tutaj co mamy? A to jest Morpho, to jest co innego, dobra, nieważne. No, tak więc sobie śmiało można po prostu kontrakcik zrobić. No jeszcze tak o tym Base'ie, jak tu już jesteśmy. Dlaczego uważam, że będzie ten airdrop jeden z największych? No kochani, no nie, nie oszukujmy się, Base jest to mm, no druga co do wielkości, jeżeli chodzi o F T V, em, layer, dwór, layer dwójka na świecie. Pierwsza jest to Arbitrum, druga jest to, e, Base, mm, inne gdzieś tam są oczywiście niżej, Z K Sync i tak dalej, Starknet. Tak więc um, moim osobistym zdaniem naprawdę nie, będzie tutaj um, bardzo solidny, soczysty airdrop. Oczywiście to, za co on będzie, to jest inna sprawa, więc tutaj warto być wszędzie, tak jak warto być na Farcasterze. Tutaj jest moje konto fortuno kropka base kropka E T H. Jeżeli macie działacie pod airdropa na Base'ie, macie Farcastera, zapraszam serdecznie, dodajcie mnie, zaobserwujcie, skomentujcie, polubcie. Tak, tutaj czasem ktoś polubi, czasem nie, no tutaj zależy, różnie, różnie z, tą, z tymi aktywnościami jest. Tak więc można się dodać nawzajem, można sobie robić, po prostu komentować, wspierać się. Ja tutaj sobie robię jakieś różne transakcje, jakieś mini apki sobie odpalam, po prostu żeby to miało se, se, ręce i nogi, prawda? Um, no i generalnie tak to się prezentuje. Tak samo na przykład Base App, prawda? A tutaj muszę potwierdzić na telefonie, że to ja. Ja to może to potwierdzę sobie za chwilkę, e, może sobie to potwierdzę później, żeby tutaj jakieś na, na, na mini app, na apkach sobie robić. No tak samo na przykład na Xie, jeżeli jesteście na Xie, o tutaj no coś tutaj patrzymy, jakiegoś gostka. Jeżeli jesteście na Xie, ja też zacząłem sobie coś tam więcej postować na moim takim nowszym profilu, e, z kiedyś jeszcze na Xie. No i tutaj sobie zacząłem postować i postuję sobie e, przemyślenia, różnego rodzaju e, tematy, co robię, jak działam i tak dalej. Tak więc śmiało, jeżeli działacie, no to po prostu zachęcam do obserwacji. Ja Was też oczywiście zaobserwuję. Ok, tak więc Basic to jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest oczywiście Abstract. Abstract, gdzie tutaj uważam, że też będzie e, solidny airdrop. Naprawdę solidny airdrop i będzie on zależny, zależ, będzie on zależny główny, głównie od tego, ile macie prawdopodobnie experience tego expa tutaj zdobytego, jaką, jaką macie rangę, tak, czyli zakładka rewards, ile tutaj po prostu macie zrobione. No ja mam gold, tier gold, a nie jestem jakimś tam, że tak powiem, nie jestem osobą, która bardzo mocno gdzieś tam jest w tym Abstract, a może powinienem, bo mam zero procent bonusu, e, prawda, Pedu Handel, nie mam tutaj tego Pengu holders, tak więc te, też z tego nie mam tytułu żadnego bonusu. Ostatnio w ogóle te tygodnie u mnie są tutaj bardzo słabe, bo jakby no po prostu inne rzeczy też się robi i czasem nie ma y, też czasu albo się nawet zapomni, żeby po prostu coś tu zrobić. No ale staram się teraz znowu, zobaczymy weekend czterdziesty drugi, staram się działać. Golda wbiłem, tak więc kolejny update za dwa dni, zobaczymy, ile expa wpadnie. Generalnie mam na ten moment tutaj tych odznak, kochani, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia cztery sztuki, dwadzieścia cztery odznaki, tak więc mm, no brakuje mi tutaj kilku, bo tam chyba już można mieć nawet ponad trzydzieści odznak, można mieć ogólnie już, ale to są jednostki, które mają ponad trzydzieści, prawda? No to, jest, to są naprawdę jednostki. Generalnie tak, mogę jedną zdobyć na Myriad jeszcze, nie byłem w stanie tego zdobyć, jak byłem w innym kraju, gdzie jakby nie było to możliwe, żeby w ogóle odpalić Myriad. Teraz jestem w takim kraju, gdzie mogę to odpalić, tak więc tam jakiś obrót się porobi i tak dalej, aby tam po prostu Zdobyć odznakę dwudziestą piątą. Teraz była nowa odznaka The e, Abor, Aborin L P Badge. E, Tutaj była odznaka, bardzo prosta odznaka na projekcie, a właśnie tym, gdzie musicie dodać pulę płynności po prostu i za chwilę Wam tą odznakę zalicza. Pula płynności, nie wiem, dziesięć dolarów, dwadzieścia dolarów, dodajecie pulę płynności. O, to jest ta pula, to jest ta, to jest ten projekt, to jest ten temat, nie? No, Aborin, Aborain, jak to się w ogóle czyta? Ja tutaj dodałem pulę płynności chyba dziesięć dolarów, tak. Bardzo mało dodałem pulę płynności, dodałem sobie tam jakąś na W E T H U S D C i jak widzicie zaliczyło mi tutaj, mm, odebrałem sobie tą, tego badge'a, tak więc jak najbardziej można to zrobić. Co ciekawe, ostatnio też, em, ostatnio też jest, em, taka opcja, że jak macie wbitego golda, no to możecie sobie streamować, tak, można sobie streamować już od golda, tak więc ja też generalnie mogę już streamować tutaj na Abstract. Jeszcze tego nie robiłem, a może powinienem, może, może spróbuję jakiegoś streamka tutaj po prostu odpalić. Ja, mm, start stream, dajcie start stream, wpisujecie tytuł swojego streama, język, ja, jakim językiem tutaj operujecie, prawda, jest angielski, hiszpański, portugalski, chiński, ruski, wietnamski, filipiński, koreański, francuski, japoński. Um, wybieracie aplikację, jaką będziecie tutaj hmm, chyba pokazywać na takiej zasadzie. E, ok, tak więc tutaj wybieracie na przykład e, Proof of Play Arcade o, albo Pengu, Pengu Clash, or Gigaverse, albo cokolwiek innego będziecie robić. Możecie tutaj po prostu kliknąć jakąś tutaj mm, apkę, którą będziecie pokazywać. Nie, i generalnie, no czekajcie, jakbym kliknął na przykład Proof of Arcade, aha, i stream jest o czym i dajemy create i już to działa. Chyba jakoś tak to funkcjonuje. Ja jeszcze tego nie odpalałem. Jak ktoś odpalał z, z Was, to dajcie znać. Ok? Co ja teraz robię na ten moment, aby zdobywać tutaj tego X P-ka? No to co, ja generalnie tak, no ja się bawię na Gigaversie, tak? Przez jakiś czas teraz, te dwa tygodnie ostatnio to, to bardzo słabo robiłem, ale gdzieś tam się bawię teraz w tym Gigaversie, powiem Wam szczerze. Mm, ostatnio był reset tych, tych tutaj punktów, e, experience. E, tutaj mamy teraz w merchancie, możemy tutaj, o, możemy świnkę oddać, nawet dwie możemy oddać. Czekajcie, ja mogę odebrać świnkę, czy nie mogę? Upvote, a mam odebraną świnkę, może, może niedługo świnkę będę miał kolejną. Nie, tak więc tutaj mm, także możemy sobie odbierać mm, te Abstract Stabs, co to nam daje oczywiście expa, jak ktoś tam już działał, to wie. Popatrzcie. Create at the Alchemic Station. No tutaj teraz mamy takie e, tematy, jakieś tam e, takie juice, czyli takie soki jakby boom juice, heal juice i tak dalej, i tak dalej, które można stworzyć u alchemika. Alchemy Station, dobra, i tutaj możemy z prawej strony mamy, o, mogę to oddać tutaj tego, call, trade'a, pach, dwa za sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści, bo mam sok. No ale nic innego już nie mam, żeby oddać, tak więc tutaj tysiąc na razie mam. Nie wiem, czy będę kupował coś, żeby mieć więcej tego staba. Medale zawsze sobie odbieramy. O, ja teraz sobie mogę odebrać.
Mogę sobie odebrać, kochani, medal tutaj brązowy i tutaj trzy brązowe. Razem mam, gdzieś tam mam trzydzieści pięć medali. Za pięć dni się kończy kolejny experience i ja się tutaj gdzieś tam na tym delikatnie skupiam, żeby tutaj coś tam zbierać, nie, i żeby tego expa tutaj jakiegoś tam dostawać właśnie. No bo e, generalnie w jakim projekcie byście nie działali na Abstract, no to musicie wiedzieć, że no głównie się liczy to, czy jesteście wysoko w rankingu, jak wysoko jesteście, jak się angażujecie w projekt, to jest, to jest ważne. No na przykład teraz też gdzieś tam sobie coś tam e, odpalam w tym e, Pirate, e, tym Pirate Nation, tak? No gdzie tutaj no postaram, staram się być w rankingu tym top sto, nie? No żeby być w rankingu top sto, no to trzeba kupować credits, nie? Credits, czyli dziesięć kredytów to jest zero przecinek zero zero jeden E T H, czyli jakieś teraz trzy, ponad trzy dolary, nie? No i no to jest ta gierka, nie wiem, czy, czy, czy kiedykolwiek Wam ją pokazywałem, no może mogę Wam e, dać linka w opisie z tych, z tych Pirates Arcade. Generalnie jest to dosyć prosta, banalna gierka. Zaczynamy sobie play w Pirates Nation. Możemy sobie dać większą stawkę, czyli nasze punkty, które zdobywamy za każdą rozgrywkę, będą jakby podwojone, potrojone. Ja sobie na jedynce odpalę. Jest to banalna gierka. Teraz mamy jeszcze cztery dni do resetu rankingu. Tutaj co tydzień tak naprawdę są nagrody. Jeżeli jesteście wysoko w rankingu, no to możecie zgarnąć dolary. Tylko żeby być wysoko w rankingu, no to trzeba tych kredytów no, jakby wyrobić więcej. Oczywiście można sobie dać dużo większą stawkę, czyli możecie sobie zagrać nie jednym kredytem, tak jak ja teraz sobie gram jednym kredytem, a dziesięcioma, nie? Sobie grać, czyli co trzy dolary cały czas rzucać. Na początku sobie wybieramy kapitana, jakim będziemy tutaj grać. Każdy kapitan mam gdzieś tam em, delikatnie inne, można powiedzieć, tutaj skille, prawda, którymi będziemy się posługiwać, będziemy walczyć w tym naszym podboju. Ja Wam tylko pokażę jedną rozgrywkę, żeby to było, żebyście mieli obraz, jak to mniej więcej wygląda. Jak ktoś tam działa, to oczywiście wie, o co chodzi. Ja sobie wybiorę tutaj takiego admirała Iron Sights. Um, w sumie randomowo, ale widzę, że ma tutaj um, no ciekawe jakieś tam skille, to sobie jego wybiorę. I generalnie mamy takie wojenki tutaj, tak, prawda? No Gigaversa Wam nie będę pokazywał, bo już pokazywałem. Nie wiem, tego chyba nie pokazywałem. Tutaj mamy takie wojenki. Um, generalnie chodzi o to, że um, tutaj macie pięćdziesiąt, tam sześćdziesiąt sekund na każdą rundę, albo tam delikatnie mniej. Później macie przeciwnika, który albo ma jakieś tam skille, albo nie ma, ma daną ilość życia. Tak więc zawsze starajcie się robić tak, żeby jeżeli go nie możecie sprzątnąć od razu, ok? Bynajmniej ja to tak widzę. Też pewnie tutaj mi brakuje wiedzy na pewne tematy, obstawiam. Dlatego jak coś tam wiecie więcej, to mnie poprawcie, nie? No ale jak widzę, że ma sześćdziesiąt pięć H P, nie, nie ma żadnego skilla obronnego i tak dalej, e, no to po prostu e, rozwalam go od razu, jeżeli mam taką możliwość. No i co każdą turę wygraną, e, no to otrzymujemy, otrzymujemy, może nie otrzymujemy, ale mamy możliwość wybrać sobie kolejną jakąś tam kartę, prawda, która gdzieś tam będzie w deku. Mm, ja sobie gdzieś tam może stun, może sobie wybiorę tego Thunderstacka, ona jest ze stunem, prawda? I otrzymujemy punkty, prawda, za każdą rozgrywkę. Ok, jako że sobie wybrałem e, multiplier, multiplier, e, run multiplier X, X jeden, no to otrzymałem e, dziewięćset pięćdziesiąt, jakby było X dwa, no to bym miał tam tysiąc, um, tysiąc dziewięćset, prawda? tysiąc, tak, tysiąc dziewięćset, bo X dwa. Ale ja jakby sobie gram e, kredytem, jednym kredytem sobie gram, prawda? No i tutaj tak to generalnie po prostu wygląda, czyli e, mamy danych przeciwników e, i po prostu e, ich się musimy pozbywać. No tutaj na przykład gość jest dziewięćdziesiąt H P i ma e, direct damage czterdzieści pięć, prawda? Czyli jak, jak go nie rozwalę na raz teraz, no to on mnie za czterdzieści pięć zaatakuje. Tak więc co w tym przypadku sobie mogę e, zrobić? No mogę sobie na przykład zrobić mm, taką akcję, że tutaj mam taki temat jak Wavebound, to jest coś, co można użyć raz, czyli jak są karty z Waveboundem, jak jedną użyjecie, to drugiej już chyba prawdopodobnie nie można użyć. Tak więc na przykład jest coś takiego, że tutaj mamy um, podwójny damage, czyli też trzeba czytać te karty, nie? Mamy podwójny damage, czyli w tym momencie na przykład zadam mu tutaj, to jest pięćdziesiąt pięć armor piercing direct damage, um, czyli podwójny powinien mu zadać sto dziesięć, czyli on pada na e, skilla, prawda? No tak to się nie prezentuje. Tutaj wybieramy sobie gdzieś tam kolejną e, opcję, może sobie wybiorę tego bossa. czterdzieści cztery area damage, o, to jest ciekawe. I tak to mniej więcej wygląda, prawda? Nie będę Wam pokazywał całości e, mojej rozgrywki, no bo to po prostu może zająć jeszcze e, piętnaście minut, nie? No, tak więc zaraz się słyszymy. <laughs> Co jakiś czas w tej gierce mamy takiego bossa, nie? To już jest mój drugi teraz bossik e, i on bije dziewięćdziesiąt, tak? Za pierwszym jakby strzałem, tak więc jeżeli ja go nie, nie zastunuję, nie dam mu takiego oślepienia czy czegoś, no to on mi dość sporo zabierze, tak więc tutaj no my idę w taktykę takiego stuna, nie? Czyli stun, czyli takie oślepienie, czyli w następnej turze on mnie nie będzie w stanie zaatakować po prostu, no chyba że ma tam jakiegoś skilla, że on to rzeczywiście może zrobić, ale wydaje mi się, że on takiego skilla nie ma. Tak więc jak ja go zastunuję, kolejna tura jemu mija i jemu się ten skill nie zmienia. Jak mu się ten skill zmienił, prawda, no to w tym momencie ma, że zabiera trzydzieści trzy damage, area damage, czyli um, damage każdemu tutaj, kto jest u, u przeciwnika, czyli jakby u mnie. No, a że on tego nie ma, no to, a że ja mam tylko, no jestem sam, więc tutaj nie ma problemu. trzydzieści trzy damage jak najbardziej może mi zabrać, tak więc teraz daję podwójny damage, um, sobie daję i robię mu tutaj teraz atak na przykład ten, gdzie redukuję mu kolejny atak o połowę, prawda? Tak więc to jest też bardzo ciekawe, mam jeszcze więcej troszkę tego, to, to jest ok.
Em, no i jeszcze można sobie zawsze dać tarczę, aby po prostu tego defa zwiększyć. No i właśnie przegrałem tego wave'a, e, na rezultacie jakby trzecia, mm, trzecia kolejka po bossie, druga tura, nie? Czyli trze-, trzeciej jakby trzecia runda, nie? Druga tura, e, pięćdziesiąt dwa tysiące punktów, tak więc gdzieś tam, no nie ma tragedii, um, czasem, czasem bywało lepiej, ale nie ma tragedii. No i po każdej takiej rundzie możecie sobie sprawdzić wasz, em, ranking, jak to się prezentuje. Im wyżej w rankingu, tym lepiej. No ja na ten moment, jeżeli się utrzymam w tym rankingu, którym jestem, top do top sto, no to nawet mogę otrzymać za te cztery dni, tutaj mam akurat nagrodę dwadzieścia dolarów, nie? W tą nagrodę się jakby wpisuję. Jak się utrzymam oczywiście na tej pozycji, nie? Jeżeli chciałbym więcej, no to muszę tutaj tych gierek o znacznie więcej rozegrać, bo później tam można otrzymać trzydzieści pięć dolarów. No ale żeby być wyżej, no to milion sześćset tysięcy, milion sześćset sześćdziesiąt tysięcy, e, punktów trzeba mieć, a ja mam osiemset plus, nie? No, tak więc jeszcze bym musiał tutaj tych rundek troszkę rozegrać, pewnie troszkę dolarów wydać na to, nie? No. Tak więc tak to wygląda. Ja te dwie gierki tak naprawdę rozgrywam. Um, dajcie znać, co wy rozgrywacie, jak to u was wygląda. E, po prostu też czasowo to tak wychodzi, że no też wszystkiego się nie rozgrywa, prawda? No taka jest prawda. Em, postaram się coś więcej, zobaczymy. <laughs> Tutaj, jeżeli chodzi o kolejną jakąś tam rangę czy coś, no tutaj e, platyna jest od miliona, tak więc no tutaj bym naprawdę... O, tych tygodni to to jeszcze by tutaj musiało być sporo, żebym ja, no nawet jakbym miał w takim, gdzie tam miałem wcześniej, nawet po dziesięć tysięcy expa za, za niektóre tygodnie, e, czy coś takiego, no to tych tygodni by musiało być, e, ze sto, nie? No, żebym miał jeszcze platynę. Tak więc, e, no tutaj nie celuję nawet na tą platynę, to złoto jak mam, no to się cieszę, zobaczymy, co z tego po prostu będzie. Może e, też chcę gdzieś tam publikować troszkę o tym, e, temacie, coś tam więcej teraz, em, o tym mówić, no to może też mi to da jakieś benefity, e, w czasie, zobaczymy. No. Tak więc moim zdaniem Abstract, jak i Base naprawdę ma ogromny potencjał. Te projekty myślę, że warto sobie rozgrywać. No mówię, tutaj tych projektów jest bardzo dużo, można sobie wejść w Discovery na Abstract i zrobić sobie research i sobie tutaj potrzepać. Ja też o tym nagrywałem sporo filmików, tak więc myślę, że nie każdy sobie może tutaj nie, swoje wnioski wyciągnąć i swoje rzeczy po prostu nie zobaczyć, ok? Dobra, a tymczasem, kochani, ja Was pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Także do usłyszenia, na razie, cześć.